A teraz idziemy, słuchajcie, pod główną scenę, która to się nazywa Vila Praia. I chcę wam pokazać, że tutaj Brazylijczycy uwielbiają też takie koncerty. Trochę będę krzyczeć, żeby mnie było słyszeć, dobra?
Tem a vida
I patrzcie, o, babka tutaj śpiewa. I tu jeszcze.
Criador que é ruim,
I patrzcie, jak Brazylijczycy
escolher antes do
podtupowują nóżką, bawią się w lewo, w prawo.
tudo vai ser.
No i każdy w świątecznym nastroju, widzicie.
Tem que aprender a desistir.
Palmy podświetlone tutaj, to tam.
Amor não vale
No i wokalistka, jedziemy.
você não sabe.
Takie dosyć ciekawe, słuchajcie, muszę wam powiedzieć.
Nunca
Bardzo, bardzo fajnie to wygląda w tym roku, bo jest masa różnych ludzi, fajne dekoracje,
pra nada,
fajna muzyka. I co? Dajcie znać, czy to coś ciekawego. Pozdrawiam.
acreditar é como.